Język angielski, present continuous, pytania i przeczenia, część druga. W poprzednim filmiku opisałam, jak zbudowany jest czas teraźniejszy present continuous. Teraz uzupełnimy wiedzę o tworzenie pytań i przeczeń w tym czasie. Pytania w present continuous. Tworzenie pytań jest banalnie proste. Wystarczy tylko zamienić ze sobą miejscami czasownik pomocniczy z podmiotem zdania. Na przykład Steven is writing a letter. Steven is writing a letter. Steven pisze list. Is Steven writing a letter? Is Steven writing a letter? Czy Steven pisze list? Zobacz więcej przykładów pytań. You are reading a book. You are reading a book. Zdanie pozytywne. Ty czytasz książkę. Are you reading a book? Are you reading a book? Czy czytasz książkę? They are running. They are running. Oni biegają. Are they running? Are they running? Czy oni biegają? Am I taking my bag? Am I taking my bag? Czy zabieram swoją torbę? Are you waiting for me? Are you waiting for me? Czy czekasz na mnie? Are you looking at the stars? Are you looking at the stars? Czy patrzysz na gwiazdy? Are you doing our homework? Are you doing our homework? Czy odrabiamy pracę domową? Jeśli chcemy dowiedzieć się, kto, co, gdzie i kiedy robi w tej chwili, możemy także zadać pytanie szczegółowe. Użyjemy wtedy pomocniczych słówek takich jak where, Gdzie, what, co, when, kiedy, czy why, dlaczego. W takim przypadku te słówka wpadną na początek zdania. Przykłady. Where are you going? Where are you going? Gdzie idziesz? Gdzie idziecie? Who is she talking to? Who is she talking to? Z kim ona rozmawia? What is he doing? What is he doing? Co on robi? Why are they laughing? Why are they laughing? Dlaczego oni, one się śmieją? Przeczenia w present continuous. Tworzenie przeczeń w present continuous jest bardzo proste. Potrzebne nam będzie dodatkowe słowo not. Na przykład Steven is not writing the letter. Steven is not writing the letter. Steven nie pisze listu. W języku potocznym najczęściej łączymy dwa słówka is not, isn't, are not, aren't. Czyli nasze zdanie będzie wyglądało tak. Steven isn't writing the letter. Steven isn't writing the letter. Steven nie pisze listu. Proste, prawda? Przykłady. You aren't reading a book. You aren't reading a book. Ty nie czytasz książki. Mary isn't having breakfast. Mary isn't having breakfast. Mary nie je śniadania. They aren't running. They aren't running. Oni nie biegną. I am not taking my bag.
I am not taking my bag. Nie zabieram swojej torby. We aren't waiting for my uncle. We aren't waiting for my uncle. Nie czekamy na mojego wujka. He isn't looking at the stars. He isn't looking at the stars. On nie patrzy w gwiazdy. We aren't doing our homework. We aren't doing our homework. Nie odrabiamy pracy domowej. W następnym filmiku będzie, w jakich sytuacjach używamy czasu present continuous. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.